Spotkałem anioła. Z książki Aniołowie w statku kosmicznym włoskiego autora Giorgio Di Bitonto. To jest prawdziwa historia człowieka, który najpierw spotyka Archanioła Rafała i później poznaje braci kosmicznych. Wydarzyło się to w roku 1980. Na pierwszym spotkaniu, które ma miejsce na otwartej przestrzeni pośród natury w okolicach Genui we Włoszech, na rozmowie z aniołem, Giorgio dowiaduje się, jaki jest cel tych wspaniałych istot, które nawiązały z nim kontakt i pragną, jeśli on się na to zgodzi, aby był świadkiem tych rzeczywistości pozaziemskich i wiernie przekazał ludzkości nauki od nich. Przytoczę fragment z jego książki z trzeciego rozdziału zatytułowanym Pierwsze spotkanie. Oto co słyszy Giorgio od Rafała pod koniec spotkania i długiej rozmowy. Cytuję. Chcemy pouczyć was o wielu rzeczach. Pomożemy wam zrozumieć, że w całym stworzeniu miłość jest silniejsza od każdej innej rzeczywistości. Taka jest wielkoduszność Boga Ojca. Ludzie na ziemi będą musieli zrozumieć, jak niebezpieczne jest nieposłuszeństwo wobec uniwersalnych praw danych przez Jego miłość i zakłócanie zasad, które rządzą kosmosem i sprawiają, że życie rozwija się wszędzie. W przeciwnym wypadku, proporcjonalnie do popełnionych błędów, doświadczą oczyszczającej siły bólu. Również to powiedział ze smutkiem i bólem serca. Później dodał: Teraz idź i schroń się jak możesz, bo będzie mocno padało. Wtedy zdałem sobie sprawę, że pogoda i tak już szara mocno się pogorszyła, a góry Apeniny toskańsko-emiliańskie zniknęły w wilgoci, którą deszcz roznosił wszędzie. Zaczęło padać i wkrótce spadła tak wielka ulewa, że nic już nie mogłem zobaczyć.
Pobiegłem do pobliskiej kapliczki, aby się schronić, ale było to prawie daremne. Moja kurtka skórzana przemokła, zmoczyły się włosy, moje buty, torba, którą niosłem na ramieniu i spodnie przemokły. Strasznie padało i mój dyskomfort wzrósł do takiego stopnia, że pomyślałem, aby zejść w poszukiwaniu schronienia lub kogoś, kto mógłby mi zaoferować suche ubranie. Poczułem się opuszczony i zmagałem się ze samym sobą, bo czułem rozdarcie między zaufaniem Rafałowi i poczekaniem w tej sytuacji, a szukaniem ucieczki gdzie indziej, aby się nie rozchorować. Było mi zimno i byłem cały mokry. Zniechęcony, w rozpaczy zwróciłem się myślami do mojego gościa i błagałem, aby zrobił coś dla mnie, jeśli było mu to możliwe. Wtedy usłyszałem jego głos dochodzący z góry jako odpowiedź. Jesteś człowiekiem małej wiary, powiedział do mnie. Chmury wkrótce się rozstąpią i słońce cię ogrzeje. Deszcz zaczął słabnąć, jakby pod wpływem tych słów. Powoli mogłem widzieć coraz wyraźniej drzewa i wzgórza. Minęło kilka minut i słońce wyjrzało zza chmur. Szybko rozjaśniło się niebo. Ze zdumieniem przyglądałem się naturze, która teraz wydawała się troszczyć o mnie po wystawieniu mnie na tak ciężką próbę. Ale było mi zimno i nie umiałem sobie wyobrazić, jak zachodzące już słońce mogłoby mnie osuszyć. Ponownie zwróciłem się do Rafała, prosząc go, aby zaoszczędził mi jakichkolwiek dolegliwości. Potem zamilkłem i pozostałem w oczekiwaniu. Nie minęło dużo czasu, kilka minut, jak zobaczyłem pewne światło zbliżające się od strony słońca. Przybliżając się coraz bardziej, przyjmowało formę dysku z kopułą. Był wysoko nad równiną i z ogromną prędkością zbliżył się i zatrzymał nade mną. Potem znów zaczął się powoli poruszać nad moją głową. Obliczyłem odległość na kilkadziesiąt metrów.
Inni bracia z Ziemi, powiedział głos, dołączą do ciebie w następnych spotkaniach. Ze mną również będą inni bracia. Spotkamy się wkrótce. Do widzenia. Dysk poleciał w górę, potem skręcił pod skosem i popędził po niebie z ogromną prędkością, aż zniknął. Popatrzyłem na siebie, byłem całkowicie suchy. Tak jakby ani jedna kropla deszczu na mnie nie spadła. Czułem się dobrze. Nagle, wysoko na błękitnym niebie pojawiły się trzy fale latających spodków, doskonale widoczne, które widziane z perspektywy wyglądały jak owale. Zniknęły za górami. Było to 27 kwietnia, 2 dni później po mojej podróży do Finale. Koniec cytatu. Więcej opowiem w następnych nagraniach.